Ja wam tylko podam taki przykład. W Warszawie nocleg, gdzie mam całe jedno mieszkanie, dosłownie całe mieszkanie takie nieduże, z dwoma pokojami, z łazienką, z kuchnią, na 3 dni dla czterech osób w Warszawie z 200 metrów od hali, gdzie się będzie działo Pixel Heaven, czyli pieszo po prostu się idzie, za 800 zł na 3 dni dla czterech osób. Na Pyrkon dla dwóch osób na 3 dni kosztuje 3500. <laughs> Oni są p***ani. 3,5 tysiąca to lepiej w aucie spać. Za 3,5 tysiąca to płacisz ponad i jeszcze ci zostaje miesiąc za swoje mieszkanko i to nie kawalerkę, nie? Co jeszcze ci zostanie na żarcie? To nie jest tak, moi drodzy. Nie no, p***ani są, pojebani. I wiecie, i tu jest taka kwestia, że tu nie chodzi o to, że tu ja bym chciał najlepiej za darmo, albo że ja bym chciał za 100 zł, tylko to jest taki sam fakt i takie zasady, nie, wyzyskiwania. Ja wiem, że to jest wolny rynek i dajesz taką cenę, jak ktoś się zgodzi, to ten, ale no jednak mimo wszystko te noclegi poza Pyrkonem są kilkukrotnie tańsze. Dochodzi do takich sytuacji, że oni za nocleg w dwuosobowym miejscu do spania, ja nawet nie mówię o apartamencie, biorą po 1000 zł za dwuosobowe łóżko. 1000 ponad złotych. No ludzie, no. To jak tam w ciągu tygodnia chyba po 200 kosztuje, czy 300 normalna cena, nie? No patrzcie, ja wam coś pokażę, bo wy mi nie wierzycie, nie? Jakie są najpopularniejsze miejsca, gdzie się rezerwuje? Booking, tak? Booking albo noclegi.pl albo coś. Dobra, macie. Patrzcie, co tu się robi. Czerwiec, nie? Dla dwóch osób. Czyli zwykły dwuosobowy pokój. Poznań. I lecisz. Pełna essa. Macie k***a ceny. To jest już hit tutaj. Macie. Przypomnę, że tam są dwa noclegi zawarte. To jest nocleg z 14 na 15 i z 15 na 16, gdzie 16 musisz do 12 z hotelu. A, i jeszcze chciałbym zaznaczyć, że jak ktoś by... Bo to jest coś takiego, że już przyzwyczailiśmy się do ceny 2-3 tysiące i jak zobaczycie poniżej 2000, to wam się zaczyna wydawać tanio. Już macie mózg zepsuty. Okno Overtona, moi drodzy, zostało przesunięte. Ale tam nie ma hotelu pięciogwiazdkowego. Widzieliście, co to są? To są często zwykłe mieszkania, kawalerki. <laughs> Albo motele, albo hostele. Sprawdź inny termin. No dobra. No to Poznań, też weekend, ale poczekajcie, no nie wiadomo, kto tam się coś dzieje. Na przykład tu, o. Albo tu, pierwszy, drugi. Patrzcie! <laughs> Beka z was, k***a, pyrkonowcy. Ja pier... Taki obraz wasz. 300-400 zł, a tam 3000. I ktoś tam powiedział 100%. Halo, co? Że w Ameryce 100% przed Super Bowlem? Tu jest 900%. Ale ja wam powiem jedno. Co mają inni zrobić? Jak widzą, że wszyscy podnieśli cenę, to przecież nie zostawią normalnej. Też se pierdolą. I dlatego to się tak kręci, nie?
Dlatego to się tak kręci, widzowie. I tu nie chodzi totalnie o to, moi drodzy. Sami wiecie, jakie mam podejście. Tu nie chodzi o to, że o Boże, bo ja nie mam 3000. Tu chodzi o to, że 3000 to jest mnóstwo pieniędzy. Dla niektórych to jest miesiąc pracy prawie. I żeby za dwa spania po kilka godzin dosłownie, bo ty tylko tam z tego hotelu to wykorzystasz może wiadro wody, żeby wziąć prysznic i zlać w kiblu wodę i żeby wyspać, czyli żeby tylko pospać w pościeli, którą później wypiorą. Tyle. Takie jest zużycie tego hotelu podczas dwóch pobytów tam. Tu chodzi o sam fakt, żeby kurwa nie dawać zarobić na takim procederze, no. To jest wpis do pieniędzy, słuchajcie. Wyzysk, no. Ja muszę, to są rekordy. Zrobimy tak, zrobimy takie zdjęcie. Kiedy jest ten Pyrkon? Czerwiec 14, czerwiec 14 do 16. Poznań. Moment, ja sobie taką graficzkę zrobię. Zapiszmy sobie 3 apartamenty i zróbmy taki screen. I teraz to samo, tylko zróbmy tydzień później. <laughs> Już jest dobrze. Jest. 7 razy taniej, moi drodzy. O niesamowite, 800 zł. I Soleil Old Town, to stare miasto. Tu i tak drogo, tu i tak cenią sobie. Tu i tak sobie cenią. Moon Hostel 331. Dobra, Moon Hostel, poczekaj. 2, 1, 3, 7 prawie. Niesamowite. A to i tak przecena! Z 2,5 tysiąca. Zniżki dali 300 zł. Ej, ja serio myślę o tym kamperze, tylko gdzie tam potem pole namiotowe, kamper. Kamper to jeszcze przygoda by była dodatkowa. Czekaj, ja muszę to wziąć. O kurwa, to jest piękna różnica. Damy ją tu. Tu robimy tak. No i jest różnica trochę, ale nie duża. Takie niewielkie. Takie prawie nic. Nocowanie.pl? Co to jest? <laughs> Tu się zaczyna od razu z grubej rury. Nie, no bo ludzie, no to są ceny, no. Wstyd potem się przyznać, że się kupiło za tyle nocleg, nie? Nie no, 1000 zł za to, że możesz pospać i zrobić kupę u kogoś w pokoju, no to ja wam powiem, ja muszę taki biznes chyba. Ja muszę zrobić tak w życiu, żeby... Ja muszę zrobić tak, że ja będę takie wynajmował. I ja wtedy się wyżyję za wszystkie lata. No za dwa dni 2000 zł. To jest najniższa cena, jaką możecie znaleźć obecnie w Poznaniu i to nie są pięciogwiazdkowe hotele. To są takie zwykłe 3 gwiazdki może. 1000 zł za podwójne łóżko, za jeden noc. 1000 zł, tak widzowie. To jest najniższa cena, jaką aktualnie jesteście. O, może 800, 900, ale to jest za jedną noc. Czyli wychodzi cię 1900. A! Znalazłem za 3 noce. Nie, nie ma, to nie, to był fake. To jest w ogóle ktoś dla żartu wygenerowane przez AI, wsadził kurwa do nieistniejących hoteli i dał na bookingu jakieś kurwa śmiesznie niskie ceny, że za dwie noce chcieli 500 zł. Jakieś i zrobili chyba fejkowe dla beki, powstawiali i ten, i nie dało się zamówić tego hotelu, ani się dodzwonić do nich. Nie wiem, co tam się na tym bookingu. Ja jeszcze byłem, taka strona mi wyskoczyła wczoraj. O, ta. Tu można było znaleźć takie gigatanie noclegi są. Po jakieś po 50-100 zł. Tylko ja bym musiał tam zadzwonić. Czekaj, coś jest. Pokoje z łazienkami. Czekaj, czekaj, coś znalazłem. To jest jeszcze Poznań. Fajnie daleko. Dobra, ty, dawać, dzwonimy na żywo. Widzowie, czekajcie, dzwonimy. Bo tutaj to są takie miejsca, że ich nie ma na bookingach, bo to są typowo takie całkowicie inna strona. To by mogło być. Fajne miejsce. Dobra, jak się tam dzwoni? Pokaż numer. Aha, tylko tak, jak to wygląda galeria? Ty, no fajny apartament ze wszystkim naraz. W środku jest łazienka nawet. Co ty gadasz? Pokoje. Każdy posiada własną łazienkę. Nie chce mi się wierzyć. Dobra, ja dzwonię. Nie, w ogóle nie łączy, jakby nie wykonuje żadnego połączenia. Czekaj, ja zestartuję telefon. Poświęćmy 5 minut na to. Mam stronę, gdzie są noclegi w ludzkich cenach. Jest kilka takich miejsc, tylko że problem polega na tym, że nie ma online pokazane, czy są jeszcze wolne pokoje, więc trzeba dzwonić. Można na dworcu spać? No nie no, najwyżej ten kamper będzie kurwa na dworcu. I stream 24 z spania w kamperze i ognisko na dachu, stary no. <laughs> Przesiedziałbym noc na dołku. Powiemy Patty tak, słuchaj, ej, wiecie, że taniej by wyszło, jakbyśmy się spili z Patrycją i poszli do wyczeźwiałki na te 300-400 zł? Dzień dobry, chciałbym się zapytać o dostępność jakiegokolwiek pokoju na termin 14 do 16. Dziękuję, do widzenia. Ona od razu powiedziała, że nie mamy. Od razu. Ona jeszcze nie skończyłem mówić do którego? 14 do 16. Aha, czekaj, kurwa, bo ja nie powiedziałem czerwiec. Teraz jest 14. A nie, no to nie, no to na pewno by nie było. Teraz to by mieli wolne na pewno, dobra. Co? O kurwa. Ja wam coś pokażę, widzowie. Ja jakie Dobra, to ja wam muszę pokazać to. Patrzcie to, myśmy ostatnio porównywali ceny sprzed do ceny po. Patrzcie to. To jest ten cały booking, nie? Gdzie tam są te ceny Patrzcie to. Oni mają w tym hotelu ustaloną cenę. Zobaczcie to. Oni mają w tym hotelu ustaloną cenę. Uwaga, to jest Moon Hostel. To nie jest hotel. Hostel. I tam są takie pomieszczenia, nie? Typu, wiesz, z akademika. Wystarczy, do spania może być. Ale uwaga, co jest najciekawsze. Tu oni chcą 2000 zł za 2 dni dla dwóch osób, nie? Tak, tak. A teraz uwaga, moi drodzy. Na innej stronie ten sam hostel, zobaczcie sobie to, ten sam ma od 24 zł za nocleg i jeszcze ten sam to jest. Zobaczcie to. Apartamenty po 100 zł i tak dalej normalnie, nie? Let's fucking go. Ja nie wiem, ale ten Booking tyle bierze, że oni na tym Bookingu takie duże ceny, czy oni wiedzą, że na Booking jest najpopularniejszy i przez to wszystkie, wszystkie hotele na Bookingu mają podwyższone stawki, bo ludzie wiedzą, że tam w pierwszej kolejności szukają noclegów? Ja zadzwonię. Uwaga, dzwonię. Ej, ja powiem, że ja dzwonię z tej strony.
Moon Hostel Poznań, tak, słucham.
Dzień dobry, ja chciałbym się zapytać o dostępność pokoi na czerwiec od 14 do 16.
Mhm, a na ile osób?
Na dwie osoby pokój.
To taki pokój jest bez łazienki za 1200 za dobę.
Aha, czyli przez Pyrkon jest podniesiona cena. Dobra, dobra, rozumiem. No to fajnie działacie. Do widzenia. Ona mi powiedziała, że przez Pyrkon jest podniesiona cena specjalnie. Nie no, niesamowita jest ta baba, nie? Wprost powiedziała, że przez Pyrkon jest podniesiona cena. Nawet nie udaje. Ona powiedziała, że to są standardowe ceny, a przez Pyrkon jest podniesiona cena. Ty, fajne żniwa, nie? Essa. Mówię wam, jak macie pieniądze, inwestujcie, kupcie jakąś kamienicę w Poznaniu i ją wyremontujcie. Zróbcie mikroapartamentów z 20 i do końca życia nic nie musicie robić. Tak trzeba działać. Tak działa wolny rynek? No tak działa wolny rynek. Jak nie chcę, to nie muszę kupować. Ej, a jak ja bym powiedział, ale proszę pani, ja na Pyrkon nie jadę. Ja na Stare Miasto chciałem przyjechać, moją dziewczynę wziąć w podróż poślubną. <laughs> A, to dobrze, to mamy dla państwa specjalny pokój. 5000 złotych. <laughs> Jadę do Chorzowa na koncert Podsiadło, to normalny nocleg mam w Piekarach Śląskich. Aha, ale to ty mówisz, że do Chorzowa jak jedziesz, to masz, że cenę, po cenach. A czemu w Piekarach wziąłeś? Ja wam coś powiedziałem kiedyś, macie mnie słuchać. Jak szukacie czegokolwiek, co jest w Chorzowie czy w Katowicach, to wpisujcie Sosnowiec. Macie kilka minut autem, albo autobusem nawet możecie podjechać, a przez to, że to jest Sosnowiec, są dużo niższe stawki. I to nie jest żart, bo jak ludzie jadą do Katowic na coś, to wpisują Katowice. Szukają w Katowice spanie. A od razu do Sosnowca mało kto pomyśli, żeby wpisać Sosnowiec. No tylko paszport trzeba mieć, no. Przytulny, wyciszający apartament. Gospodarzem jest Marek. 560 essa. Wyciszający.
Ej, ciekawe jak mnie wyciszy ten apartament, nie? Ty, łazienka z wanną. To jak ktoś w domu nie ma, to sobie przynajmniej się umyje. Ej, tylko niestety w łazience nie ma czujnika dymu i czujnika czadu. No to chuj, nie będziemy mogli czadować i dymić. To nie będę mógł zadymy robić żadnej. Tu jest napisane, że czujnik czadu i przekreślony. Gospodarz indywidualny. Przyjmuje gości od tego roku dopiero. Jego praca to kierowca. Ciekawostka na mój temat. Potrafię gotować. Co to kurwa są za informacje w ogóle? <laughs> Czekaj, co tu się kurwa stało? To jest Tinder czy to jest, co to jest? No, moi drodzy, specjalna oferta. Uwaga. Oferta specjalna, opłata serwisowa Airbnb 200 zł. Co to jest kurwa opłata serwisowa Airbnb? Poczekajcie, patrzcie to, jak to kurwa działa? 560 zł, promocja, 700 przekreślone, nie? 700 zł razy 2, ale oferta specjalna, że nam daje promocję. No ale kurwa opłata, więc w sumie nie ma promocji. <laughs> Jezu, niesamowite to jest. Ale patrzcie, bo to jest niesamowite. Marek, i teraz patrzcie, co tutaj jest napisane o tym Marku. Ciekawostka, potrafię gotować. Biorę słońce tam, gdzie idę. To ja może z Markiem bym, kurde, zagadał. Wzięlibyśmy razem słońce. Aha, że podobno, że uszkodziłeś roletę i na podstawie zdjęcia domagali się ode mnie 250 zł za nową. A tam takie bieda rolety z Castoramy za parę dyszek. Finalnie poszło kilka maili, napisałem, że byłem w mieszkaniu kilka godzin i okiem nawet nie ruszałem, a host chce mnie oskamować, bo widzi nowe konto i odpuścili. Nie no, ja zrobię wizję lokalną. Ja dla bezpieczeństwa w takich miejscach to bym wchodził i pierw streama odpalił, żeby wszyscy widzieli, jak to wyglądało. Przed i po.